Niestety widzę, że nie uda mi się nawiązać połączenia, żeby transmitować dla Państwa na żywo. Tutaj tłum w stolicy Białorusi na spotkaniu sympatyków opozycji, opozycji tylko się powiększa. Będę e, nagrywał dla Państwa i w takiej formie, jak zwykle nasze relacje, opublikujemy to w wersji offline. Tutaj przed Wami widzicie kolejkę osób, które próbują wejść na główny plac, na którym mają się zjawić przedstawiciele opozycji. Jest zapowiedź, że pojawi się kandydatka na prezydenta Swietłana Tichanowska. To jest wydarzenie nieplanowane. Władze Białorusi zabroniły legalnego wiecu wyborczego, który miał się odbyć, dlatego tutaj zwolennicy w pewien sposób przejęli obchody dni dodatkowej edukacji. Jak widzicie, na razie jest spokojnie. Są tutaj duże siły milicji w przypadku takich spontanicznych demonstracji. Bardzo często zdarzały się wcześniej zatrzymania obywateli, zatrzymania uczestników właśnie pod takim pretekstem prawnym uczestnictwa w nielegalnej demonstracji. W Białorusi wszystkie demonstracje muszą być zgłoszone i musi na nie zostać udzielona zgoda. Na tamtym placu, samym placu jest, wydaje mi się, kilka tysięcy osób. Jest bardzo duży plac tutaj przed, przed kinem Kijów. Kolejne osoby schodzą ulicami, po drugiej stronie są w parku. Tutaj stoją na bulwarze. Poprzedni wiec, wiec, który był akurat w pełni legalny, tutaj co, y, przyciągnął sześćdziesiąt tysięcy osób, ponad sześćdziesiąt tysięcy. Tutaj no, są te wątpliwości. Legalny wiec został przykryty e, przez władze mm, obchodami święta wojsk kolejowych. Na prędce okazało się, że takie obchody będą organizowane i że w związku z tym wiec, który został wcześniej zarejestrowany, na który była wyrażona zgoda, no jednak się nie odbędzie.
Niestety nie ma ze mną tłumaczki, z którą tutaj w Białorusi współpracuję, gdyż dla niej pobyt tutaj może być po prostu zbyt ryzykowny. Ze względu na to, że Aleksander Łukaszenko jest bardzo przeciwny obecności zagranicznych dziennikarzy. Wprost powiedział o tym, że zagraniczni dziennikarze mącą po tym, jak Swietłana Cichanouska udzieliła telewizji B B C, brytyjskiej telewizji publicznej, wywiadu. Widzicie, jest to jakie naprawdę, naprawdę ciasno, naprawdę trudno przejść tymi uliczkami. Możecie sam początek zobaczyć w bardzo krótkiej relacji na żywo, którą udało mi się zarejestrować, zanim przestały działać tutaj połączenia internetowe. Widzicie symbolikę nawiązującą do niepodległej Białorusi, do Białorusi z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Barwy biało-czerwono-białe, czyli flaga Białorusi nie z czasów, kiedy nie była zależna od Związku Radzieckiego, z czasów też po, krótko po odzyskaniu niepodległości w dziewięćdziesiątym roku. Ona została przy, ta flaga, którą znamy teraz, flaga, która jest lekko tylko zmodyfikowanym wzorem z czasów Związku Radzieckiego, no to ona została przywrócona przez Aleksandra Łukaszenkę. O ile słyszę, tłum skanduje swobodu, wolności. Wcześniej krzyczano milicja z narodem, krzyczano wojsko z narodem. No i przede wszystkim bardzo wiele okrzyków Białoruś, Białoruś. Widzicie u niektórych osób białe opaski. Biała opaska to jest symbol Symbol opozycji, wjeżdżający samochodem, klaksonem dają do zrozumienia, że wspierają. Przed nami siły OMON-u, czyli specjalne jednostki milicji zwane, znane z, z tego, że są używane do pacyfikowania demonstracji. Nie mogę niestety rozmawiać z ludźmi, ponieważ praca dziennikarska jest tutaj dopuszczona jedynie w przypadku, gdy otrzyma się specjalną akredytację z Ministerstwa Spraw Zewnętrznych. Wiem, że są dziennikarze, którzy czekają już na nią od dwóch miesięcy i pod pretekstem mm, pod pretekstem walki z kowidem nie spotyka się, nie spotyka się specjalne konsorcjum, które może je przyznawać, co jest na tyle ciekawe, że sam Łukaszenko nazywał koronawirus korona psychozą. Sugerował, że można go leczyć sauną i wódką z dużą taką dezynwolturą. Później przyznał, że sam przeszedł infekcję wirusem. Tutaj widzicie takie potężne ciężarówki nazywane autozakami, które używane są również tutaj na demonstracjach. To nimi przewożeni są do aresztów działacze opozycji. Natomiast w ostatnich dniach coraz częściej mówi się o tym, że milicja miałaby przejść na stronę protestujących, miałaby wypowiedzieć posłuszeństwo dyktatorowi, no, o którym mówi się, że ma poparcie na poziomie kilkunastu procent. W swoim tekście pisał o tym w OKOpress Nikita Gretko. Zachęcam do przeczytania jego artykułu. Mniej więcej widzicie, staram się otoczyć teraz tę demonstrację, żebyście widzieli jej skalę, jak bardzo tutaj szczelnie Zajęty jest ten plac. Widzicie kolejne osoby, które próbują wejść na główną płytę, tam gdzie właśnie odbywają się te obchody Dnia Nauczyciela, przynajmniej oficjalnie. Obchody Dnia Nauczyciela, które zamieniły się, że nawet nie nauczyciela, obchody dnia to są Dnia Edukacji Dodatkowej. Obchody, które zamieniły się w to wielkie spotkanie opozycyjne po tym, jak legalny wiec został zakazany przez władzę w takim bardzo brutalnym ruchu, że w, tamty, w tamtym miejscu akurat, gdzie miał odbywać się wiec, postanowiono o organizacji koncertów z okazji wojsk kolejowych, jak tutaj mówią mi osoby z Białorusi. Białoruś obecnie nie posiada wojsk kolejowych. I widzicie tę biało, czerwono-białą flagę z symbolem Pogoni, symbolem Wielkiego Księstwa Litewskiego, którego ponad połową przecież była Białoruś. Ten, ta tradycja Wielkiego Księstwa jest tutaj takim mocnym punktem odniesienia dla, takim kontrapunktem dla Związku Radzieckiego. Klaskanie, które na demonstracjach zostało zakazane dziesięć lat temu podczas innych wielkich protestów przeciwko władzy Łukaszenki. Tutaj w parku kolejne osoby dochodzą jeszcze do demonstracji. Udało mi się podczas mojego pobytu w Mińsku rozmawiać z przedstawicielami Radia Wolna Europa, z działaczami na rzecz wolnych wyborów, z osobami, które, które są tutaj przedstawicielami inicjatyw, jak na przykład alternatywne liczenie głosów, żeby uniknąć, żeby uniknąć Fałszerstw wyborczych, które no tutaj w zasadzie wszyscy moi rozmówcy uważają, że wybory będą w jakiś sposób fałszowane. W zasadzie od wczoraj trwa już wstępne głosowanie. To znaczy każdy może zagłosować nie w dniu głosowania, które jest oficjalnie w niedzielę, tylko można w ciągu pięciu dni wcześniej też oddać głos i z tego, co mówią mi działacze, to jest takie największe pole do nadużyć, gdyż takie głosowanie rozciągnięte na kilka dni sprawia, że trudniej jest obserwatorom pilnować legalności tych wyborów, sposobu, w jaki głosy są oddawane. W reportażach, które czytałem, była mowa o osobach z komisji, które widziały, że przychodziły po prostu równe paczki z kartami w urnie. Nie wyglądało to na głosy oddane ręcznie przez prawdziwych ludzi. Jak widzicie, kolejne osoby tutaj zbliżają się, przechodzą przez park. Z pewnością mamy do czynienia z wielotysięcznym tłumem. Nie sądzę, żebyśmy pobili jeszcze ten rekord sześćdziesięciu tysięcy sprzed kilku dni. Co mogę powiedzieć, to to, że jest to demonstracja gigantyczna. Ja mogę tylko tutaj przechadzać się jako turysta. Powiedziano mi, że najlepiej właśnie, jeżeli wezmę sam telefon do ręki, gdy policja nie będzie miała pretekstu do tego, żeby zaczepiać mnie. Jest tutaj bardzo wiele osób z telefonami.
Liczę na to, że nie będą się tutaj odbywać żadne łapanki na uczestników, tak jak w ciągu ostatnich tygodni. Oficjalnie zagranicznym dziennikarzom nie wolno wykonywać swojej pracy tutaj w Białorusi bez specjalnej akredytacji Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Takiej akredytacji nie dostała na przykład telewizja Biełsat, która tutaj jest e, organizowaną, finansowaną przez polski rząd już od wielu lat telewizją, która prezentuje niezależny punkt widzenia, która powstała po to, aby dawać Białorusinom dostęp do informacji, które nie są filtrowane przez rząd. Jak Państwo widzicie, ta demonstracja cały czas się powiększa. Byłem tutaj jeszcze przed chwilą. Zdecydowanie mniej osób. Proszę Państwa, poszukam teraz miejsca z dobrym połączeniem internetowym, żeby móc wysłać Ten film do Państwa, do Polski, żebyście mogli zobaczyć, w jaki sposób tutaj Białorusini się gromadzą. Później od razu wracam po to, żeby patrzeć, co tutaj się dzieje, czy władza nie stosuje przemocy wobec swoich współobywateli, tak jak robiła to wcześniej. Bardzo dziękuję, że jesteście z nami. Już wkrótce znajdziecie na OKOpress więcej informacji o tym, co dzieje się tutaj na, w Białorusi. Rozmawiam z aktywistami, rozmawiam z opozycją o tym, aby powiedzieli, jak wygląda sytuacja, ale zaraz widzę wzmożenie tutaj. Spójrzmy, co się dzieje.
А вон они идут, идут.
Przedstawicielki Zjednoczonej Opozycji. Jest żona jednego z kandydatów, który został zatrzymany przez milicję. Teraz przebywa w areszcie. Wiktora Babaryki. Jedna z trzech kobiet, które niejako z niezwykłego przypadku stały się symbolami tej demokratycznej rewolucji. Zakładam, że w tym momencie rozlegn-, rozpoczną się przemówienia. Ja, tak jak mówiłem, idę w tym momencie zgrać dla Państwa ten materiał. Za chwilę wracam tutaj na ten gigantyczny wiec. Państwo widzicie, ten protest rozlewa się na ulicę. Jesteśmy już dobry kilometr od epicentrum tej demonstracji. Tutaj kierowcy dają te wyrazy solidarności klaksonami. Idą cały czas masy ludzi e, z, razem ze sobą w różnych kierunkach. Zobaczymy, czym to się skończy.